Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na włoski dripowe. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj znów hakerzy, leśni hakerzy, dosłownie no teraz cały czas ich nagrywam, więc jeżeli macie jakichś hakerów lub dziwne osoby, to e-mail jest podany w opisie. Jeżeli wyślecie jakiś ciekawy profil, to jest stuprocentowa szansa, że pojawicie się na odcinku, bo jak widzicie mam tylko niecałą stronę ich, więc no brakuje materiału, możecie wysyłać, ale tylko jakichś ciekawych, bo jak będą niefajni, to, to nie, niestety ich nie pokażę. Dobra, Zosia, co ty tu nam, Zosia, wysłałaś? Pixie coś tam wysłała. Co? To Pixie? Pixie wysłała zdjęcie, ale nick osoby nazywał się Dinsdale Dyky. <laughs> Czemu to tak śmiesznie brzmi? Dinsdale Dyky, ja cię zobaczę, ty Dinsikale. Co za podszywanie pod Pixie, o co chodzi? Czemu ty wyskoczyłaś tam? Ej, to jest normalne chyba konto, hashtag zostań w domu. Czemu się to tak zbagowało? Ej, to jest nowe konto. To tak dosłownie. I nie ma na pewno tego w artbookach, bo się pewnie zepsuło. Ej, ktoś jej napisał chyba nawet. Hejka, Pixie mnie tu zaprowadziła. Pixie to moja mama, poskarżę się. O co chodzi? Ej, chciałbym mieć taki błąd, że mój profil by się wyświetlił ten pod zdjęciem Pixie. Bardzo ciekawe, Zosia, pozdrawiam. Idźmy dalej. Pozdrów mnie, jestem tu już drugi raz, zapraszaj mnie częściej, panie Leśny. Hej, jeżeli to me nie dasz włosów z V I P-a, to end M S P. <laughs> Czemu ona łączy angielski z polskim? Halo, to źle brzmi. Ech, what? End date M S P dwudziesty pierwszy zero piąty dwa tysiące dwudziesty. No to na pewno prawdziwa data. Nie wierzę ci, lol. Jeżeli mi nie wierzysz, to trudno, ale zobaczysz, jak się przekonasz. Idziesz do leśnego. O, tutaj normalnie. Plastic It's Fantastic. Wow, są serio takie animacje na moviestarplanet dziwne. Leny daj. Gdy ci smutno, gdy ci źle, wytrzyj szmatą się. Ja nie rozumiem tego. O, świnka, ale duża świnka. O, listonosz padł chyba jakiś w przebraniu smoka. Dobra, idziemy dalej. Ogólnie pamiętajcie, że lesnihakerzy małpa gmail kropka com to jest e-mail do hakerów, nie do błędów. Wszystkie e-maile teraz są rozpisane w opisie, więc no nie mylcie ich, nie mylcie ich. Ten ktoś jest dziwny. Wejdź najpierw w zdjęcia i napisz knock juna trzynaście, wtedy się nie da wejść na profil. Ogólnie ja się dowiedziałem, że na żaden profil nie da się wejść ze zdjęć, tak? <laughs> I to było moje niedopatrzenie, Shino mi o tym powiedział. Więc jeżeli nie da się wejść na profil ze zdjęć, to to nie jest haker, to po prostu moviestarplanet <laughs> jest zepsute. Potem sprawdź tam tą gościówę, jej nick to Broken Glass. Ale i tak zobaczmy, może jest coś ciekawego. Broken Glass. Ole ma tutaj okularki niczym Czuks, takie ym, stylowe. O, a tutaj nie ma ich. Leśny je zgniły ser spod <laughs> krawężnika, o co chodzi? Ej, chyba hakerzy mnie zaczynają hejtować, bo nagrywam o nich Filmy. Co tu, co tu jest? Nie wkurzać jej, bo będzie źle. Już możecie się bać. <laughs> Co jest? No juna trzynaście. Co to jest? O, Marsjanki! Kto pamięta Marsjanki? Możecie napisać. Ja pamiętam jak ten. Kiedyś chciałem, żeby mama mi kupowała Marsjanki, a ona mi nie chciała, a tam były takie długopisy, co widzą w ciemnościach i mi było przykro. Mama, kup mi Marsjanki, proszę. Co to jest? Pixie Strix, ja to obejrzę. Jak wy jesteście ubrane? Zaraz dostaniecie bana. O, tu idzie hakerka do pomocy. Zamknij twarz. O, tu takie żongloranie. Jak wydostałaś się z piwnicy? Przecież zamknęła cię tam. Jos Rixi stary, ja nie nadążam czytać. A teraz zemsty nadszedł czas, co to za wygibas? Kurde, bitka, bitka. Wole kombosy, Pixie. Ta jestem na to odporna. O nie, trzy na jednego. A, żałosne te hakery to tylko w grupach umieją. Idziemy dalej. Hej leśny, w natchnieniu na znalezienie dziwnej osoby po obejrze... Boże, co za straszne zdjęcia, ludzie! Masakła, mochcy typy, jakiś alfabet Morsa. Jak ktoś wie, co tu pisze, to możecie napisać. To jakieś dziwne animacje. Mochcy typy, ja ją wyszukam. Co za jakiś profil podejrzany. Czarna karnacja, róg jednorożca, żeby być bardziej creepy. O, w ogóle zmieniła status. Co to za zdjęcia? Nyckelpiga. A to? Druga część królika. Kanin Ochbar. Boziu, co tu się dzieje? Ej, naprawdę, ten profil jest creepy dość. Tutaj w ogóle selfie w latach chyba dwudziestych od lusterka, czarno-białe. Ogólnie ciekawy profil, ale wow, ile ona ma tutaj wpisów, że hacked by mochcy typy. Więc no, kolejna osoba ma dużo znajomych i no, powpisywali jej się. Nie ma co wierzyć w takie hakerowanie. Idziemy dalej. Siemka, jest jakiś ziomek i on był sobie na horror kawiarni, no i on sobie pisał jakieś bzdury, no i możesz go sprawdzić, bo konto ma w sumie dosyć stare. I z, z kary mysypy. Zobaczmy, czy hakierze ogierze, co to za mały levelek jak na hakiera. A tutaj nic ciekawego niestety nie mam. Dalej, dalej, dalej. Dzień dobry bądź dobry wieczór, Lesiu. Użytkowniczka thescary zobaczyła twój film i zrobiła tobie dwa artbooki. Jednego nie pokażę, bo on jest tylko do tego, żeby z komentarzy tworzyć diss na ciebie. <laughs>
Leśny myśli, że mnie sobie doda na odcinek. Oj, nie pozwolę go, kurde, na sto kaziko. Plus moje najeczki, serducho było na tym odcinku nieładnie.
No nieładnie, nieładnie, thescary. Jak napiszecie w statusie hashtag test, to oznacza to, że jesteście mój team. <laughs> Ej, naprawdę, hakerzy robią dissa na leśnego. I Boże, ludzie w Leśnego wymyślają o mnie kłamstwa. No jakie kłamstwa? Ja nie wiem, co wymyślają. Te scery. Ej, naprawdę, robi się ciekawie, widzowie. Niedługo może będę miał dramę z hakerami. Hashtag T S, Boże, jaka wojna. Naprawdę, robi się coraz bardziej ciekawiej na tym M S P. Cześć. Leśny, mam do pokazania ci dziwną osobę, która w artbooku ma moderatorów oraz wstawia dziwne zdjęcia. Kiedyś była hakerem, ale dostała bana i zrezygnowała. Jezusie, dobra, zobaczmy.
<laughs> Co to za oczy? O Boże. Dobra. Hello kids, hello, hello. Hakierze. Boże, co to za... Jezu, czemu... Czemu... Czemu ktoś kogoś w takim przybraniu dał dla dzieci? Halo, to widać, że one przecież płaczą i nie chcą tu być. Co za creepy królik. Masakła, masakła. Moderator. Jest jeden moderator, a napisał w, ym, w liczbie mnogiej. O, właśnie. Fajny hak, co ma dziwny look. Polish the dolly. Nie napisał jeszcze statusu. No fa fajny piesio hakero yy, diabelo jakiś, ja nie wiem. Hej leśny, widziałem w zdjęciach na M S P zdjęcie o nazwie... A użytkowniczka, która je wrzuciła, nazywa się Baby Baby Girl Girl. Dobra, to zobaczmy, zobaczmy. I am Baby Girl. Co ma tutaj? Straszne zdjęcia. Albo ich nie ma. Się chyba usunęło jej te <laughs> zdjęcie. Dobra, idziemy dalej. Hej, Kaleśny! Łaziłam po czacie i spotkałam takiego hakera. Jego nazwa to Munitriron Stone. Ma dwie osoby w księdze, a status... Oj, karamba, co to za status jakiś podejrzany? Ja w ogóle nie rozumiem, co tu pisze. Why I don't believe it, why I don't believe it. A, czemu nie wierzyłam? Teraz zostałam zhakowana. No tak, legit, legit. Tam tylko jeden taki samotnie. Jesteś hakerem? Nawet, nawet fajny profil. Hej Kaleśny, zobacz te konta i jeszcze prośba, pozdrów moją koleżankę. Pozdrawiam twoją koleżankę, kocham Wipka. Widzisz nóż, bój się mnie. Oddaj mi konto albo kara spotkać. <laughs> Nie dość, że napisała nóż z dwoma <laughs> błędami. Jak można zrobić dwa błędy w trzy, w trzyliterowym słowie? Tutaj oczywiście musiała napisać z X-ami, bo jest taką hakerką, że nie umie bez. Haker, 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 haker. Czarny haker. O, twoje dziecko potrzebuje zgody. Widzę tutaj znów ktoś się zarejestrował na moje konto z nazwą Darmowe Konto. Aha. A nie, nazwa użytkownika Lesny Najlepszy. <laughs> O Boże. Haker. Hej, ostatnio do znajomych dodała mnie wyglądająca strasznie osoba, która trochę mnie zaniepokoiła. Ma bardzo dużo wpisów na księdze gości oraz dziwne statusy. Ne boj się, ja ja prosto w b b d. <laughs> O co chodzi? A zobaczę z ciekawości ten profil the dolly. Jak ja kocham profile the dolly. Dobra, oczywiście jej nie mogę wyszukać, więc no niestety za dużo takich profili. Idziemy dalej. Zostałaś wybrana przez opętanego klauna, Pennywise. Znasz go? Jeśli nie, to musisz go poznać. Będzie fajnie. Chodź, na co czekasz? Pora się unieść. Chodź, unoś się razem ze mną. Będzie fajnie, zobaczysz. Kiedy haker nie umie napisać zi i pisze ży. Nie mogę, nie mogę z tego. Naprawdę. Hej Leśny, masz tu kilka osób z M S P, którzy są przedziwni. Deleted user. What are you curious about? No to, to jakoś bardzo ciekawo to nie ma, to idziemy dalej. Siemka Leśny, obczaj tego chyba hakera. Pozdrawiam cię i fanów. Haker, wykrzyknik, pieniądze i małpka, bo hakerzy są bogaci, pamiętajcie. Ma bardzo ładnego luka. O, <laughs> Poszedł sobie spać. Hakerzy też muszą spać, bo no wiecie, hakerska praca to męczy, męczy, męczy człowieka. Nie pytajcie, skąd to wiem. No i niestety chyba odszedł na emeryturę, poszedł sobie spać i nic nie ma na profilu. Hej, tutaj jest jakiś haker, który niby cię zna i cały czas tworzy jakieś dziwne arty. Jest to dość młode konto, mówi, że cię haknie. Aj, karamba. Leśny haker Rip. Riperinko. <laughs> Aż jej ręka uciekła. Leśny skończy w piekle. Zhakuję go. Aj, karamba. Lesny lip. Juna trzynaście haket, lesny to nikt. Zhakuje ją. Ale to mnie czy Junę? Bo Juna to już powiedziałaś, że zhakowana, a teraz piszesz, że zhakujesz ją. No. Coś tutaj w zeznaniach się gubisz, pani hakerko, w zeznaniach się gubisz. Siemka, mam dla ciebie trochę nowego materiału. Pozdrawiam, pozdrawiam. Happy Doll. Grow in Torment. I w ogóle wyświetla się profil M S P dwa i nie pokazuje levela, więc prawdopodobnie jest to konto z moviestarplanet dwa, którego nie ma na M S P jeden, tak mi się wydaje. Zobacz sobie tej osoby Nike, bo są dziwne. Hakrina. Aj karamba, ale creepy twarz. Ej, ej, ej. A to w ogóle przeróbka, jedno cięcie, jedna chwila, jeden hak, konta już nie ma. <laughs> Nie kopiujcie statusu, ludzie. Ojej, biedny haker, status mu kopiują. Prawie mi go szkoda. Demonica. Czemu ci hakerzy mają zawsze takie okropne luki? Czemu wy nie macie gustu? Ja nie wiem. Zamiast hakować, byście jakiś poradnik obejrzeli do robienia luków i się ubrali jak ludzie, a nie. Masakra, masakra. Zero stylu jakiegokolwiek. Dolly powróciła. Oj, karamba, to już chyba pięćdziesiąty powrót the Dolly. Ekstra też nie napisała jeszcze aktualizacji statusu. What is love? Say what? Czemu ona ma osiemset łapek pod tym statusem? What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Nie wiem, nie umiem tego znaleźć. Możliwe, że to jest przerobione, ale osiemset kurczę aż statusu polubień? Dziwne. Aha, ona ma nie oddzielnie, tylko tak napisane. To ten będzie profil? Raczej nie. Ale ma taki sam status. piętnaście tysięcy wejść. Ej, strasznie oblegany jest ten profil. Tylko nie ma już tego statusu. Interesujące. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Ogólnie zauważyłem, że niektóre maile już się zaczynają powtarzać, więc starajcie się nie wysyłać tych samych, bo ja i tak ich nie pokażę, jeżeli widzieliście jakiś już, ym, w tej oto serii. Pamiętajcie, e-mail do hakerów i dziwnych osób to lesnihakerzy małpa gmail kropka com. Jeżeli macie takie osóbki, to możecie wysyłać, bo jak będzie ciekawy mail, to na pewno go pokażę w odcinku, bo nie mam ich jakoś dużo, jak widzicie, no, tylko kilka mi zostało do końcówki. I no, ym, pamiętajcie o konkursiku na włoski dripowe, a ja się już będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!